Bronisław Komorowski przez weekend raczej wypoczywał. Nie dał o sobie zapomnieć. Wszystko w związku z wywiadem, w którym deklaruje:
Mam suwerenne prawo wybrać kandydata na premiera. Lider zwycięskiej partii ma największe szanse, ale nie ma gwarancji.
Prowadzenie spekulacji, kto będzie nominowany, kto dostanie, kto, kogo pan prezydent wskaże do pełnienia funkcji premiera, jest przedwczesne.
Być może i przedwczesne, ale zamieszanie jest niemałe.
Być może prezydent przewiduje to, że ta walka wyborcza będzie bardzo zacięta i że zwycięzca nie zwycięży bardzo, bardzo wyraźnie.
Oto kolejny fragment.
Mam nadzieję, że po jesiennych wyborach będę mógł powierzyć misję tworzenia rządu zwolennikom modernizacji, ale i zdrowego rozsądku.
To jest zapowiedź, że nie powierzy misji formowania gabinetu liderowi partii cierpiącej na koalicyjną impotencję.
Do kogo prezydent kierował te słowa? Politycy PiS nie mają wątpliwości, że do nich.
Komunistyczny premier Cyrankiewicz mówił: władzy raz zdobytej nie oddamy. Dzisiaj prezydent Komorowski mówi innymi słowami to samo. To oczywiste, że wzrost sondaży Prawa i Sprawiedliwości jest powodem do strachu.
Prezydent nie zdecydował się doprecyzować swoich słów.
Oddaję wam scenę.
To nie jest żadna asekuracja, to jest przypomnienie prerogatyw, które, które prezydent posiada w swoim ręku.
Nie zawsze jednak lider zwycięskiego ugrupowania sprawował funkcję premiera. Politolodzy zauważają, że słowa prezydenta mogły być również skierowane w stronę liderów Platformy.
Pozycja arbitra dla Komorowskiego dzisiaj jest bardzo komfortowa. W sytuacji, gdyby się mógł pojawić spór między Schetyną a Tuskiem o to, kto tym premierem mógłby zostać.
A to znak, że rzeczywistość polityczna po wyborach może być dużo ciekawsza niż teraz może się wydawać. Dla jednych prezydent przestrzega, dla drugich straszy, a jeszcze dla innych po prostu gra. Tak czy inaczej Bronisław Komorowski dał kolejny dowód na to, że chce być liczącym się graczem na polskiej scenie politycznej, a im bliżej do wyborów, tym takich sygnałów będzie coraz więcej. Kamil Dziubka, Wiadomości.